Witam Was serdecznie, moi drodzy. Ja mam na imię Kuba i będę Waszym przewodnikiem po świecie historii. Dzisiaj sobie pomówimy chwilkę o zegarkach. Poprzednim razem mówiliśmy o zegarach, tych ściennych, stołowych, wieżowych i tak dalej. A dzisiaj pomówimy sobie chwilkę o zegarkach, czyli o tym, co nosimy na nadgarstkach, albo co niektórzy z nas noszą w kieszeni. Znowu sobie zaczniemy chronologicznie od momentu, kiedy pojawiły się zegarki. Przejdziemy sobie przez kolejne wieki, aż do współczesności. A na końcu pogadamy sobie chwilkę o najdroższych możliwych zegarkach. I przy okazji mam dla Was zadanie, dla wprawnego oka. Piszcie w komentarzach, jakie zegarki mam na ręku, jakie zegarki rozpoznajecie. I zobaczymy, co Wam z tego wyjdzie. Zapraszam. Zakładam, że gdyby Was zapytać o to, kiedy pierwsze zegarki właśnie naręczne czy kieszonkowe pojawiły się na świecie, szukalibyście daty w mniej więcej wieku XIX. Prawdopodobnie skojarzylibyście wszystko z nazwiskiem Patka, ale w rzeczywistości, znaczy o ile skojarzenie z Patkiem jest jak najbardziej prawidłowe, ponieważ Patek, czy firma Patek Philippe do dzisiaj tworzy zegarki, to jedne z najbardziej luksusowych na świecie. Ale zegarki, czyli coś, co możemy albo właśnie mieć na ręku, ewentualnie coś, co możemy schować do kieszeni, jak na przykład. To są czasy znacznie, znacznie wcześniejsze. Przypuszcza się, że pierwszy zegarek właśnie kieszonkowy, taki właśnie, mniej więcej taki właśnie, chociaż zdecydowanie raz, że większy, dwa bardziej o kształcie kuli niż krążka, niż dysku, to jest koniec wieku XV. Z kolei pierwszy zegarek naręczny najprawdopodobniej nosiła sama Elżbieta I. Także początki zegarków takich naręcznych to jest, tak jak mówię, XVI wiek, ale zegarki naręczne jako takie, czyli właśnie takie, jakie mam ja teraz, nie przyjęły się wśród mężczyzn. Taka ciekawostka, przez stulecia panowie uważali zegarki noszone na nadgarstkach za bardziej element dekoracyjny, jednak mało męski, zdecydowanie bardziej kobiecy. I faktycznie znacznie częściej właśnie kobiety miały zegarki naręczne. Z kolei zaś panowie korzystali początkowo oczywiście z zegarów albo jakichś tam miejskich bądź domowych, względnie zegarów, które wieszali sobie w karetach, w powozach.
Zaś, mówię, zegarki kieszonkowe pojawiły się takie właśnie, to jest dopiero mniej więcej wiek XVII, a zdecydowała o tym jedna prosta, założę się, że nie macie pojęcia, jaka część garderoby zadecydowała o tym, że zegarki kieszonkowe zaczęły się pojawiać na masową skalę, mianowicie kamizelka. Po prostu w końcu XVII wieku opracowano, jako krawcy stworzyli kamizelkę i panowie stwierdzili, że to świetnie wygląda, kiedy ma się właśnie zegarek w tej kieszonce kamizelki, to jeszcze przypięty łańcuszkiem do guzika, czyli dewizką. Znamy wszyscy ten gest, prawda? Takie malownicze odchylenie właśnie poły marynarki i wyjęcie małego zegarka, eleganckiego małego zegarka z kieszeni, żeby sprawdzić godzinę. I tak jak sobie powiedzieliśmy, pierwsze zegarki naręczne pojawiają się mniej więcej w XVI wieku. Zegarki kieszonkowe jako takie, czyli takie te najmniejsze z możliwych zegarów, to jest prawdopodobnie wiek XV, ale faktyczne zegarki kieszonkowe w tym kształcie, w jakim je znamy obecnie, to jest wiek XVII. I w tamtym czasie, znaczy się w wieku właśnie XVI, XVII, zegarki korzystały dokładnie z tych samych rozwiązań, jeśli chodzi o konstrukcję, co zegary właśnie stojące, zegary wieżowe i tak dalej. Mianowicie była oczywiście sprężyna balansu, no zegarki siłą rzeczy nie miały wahadła, ale była prosta sprężyna balansu. Mechanizmy były przede wszystkim wykonywane z mosiądzu, a poza tym były to zegarki nakręcane. To były zegarki, które trzeba było po prostu mechanicznie, manualnie wprawić w ruch. I precyzja była taka sama jak tych zegarów, tych większych, tych swoich większych braci, czyli one były no niezbyt precyzyjne. Zaczęło się to oczywiście w pewnym momencie zmieniać. No, twórcy zegarów, zegarmistrzowie z jednej strony pracowali nad możliwymi dekoracjami, nad tym, żeby zegarek czy zegar był jak najpiękniejszy, jak najbogatszy, a z drugiej strony walczyli właśnie też o precyzję chodu. I właśnie, tak jak powiedziałem w materiale o zegarach, taka faktycznie precyzja chodu pojawia się w wieku XVIII, tak faktycznie taka niesamowita precyzja chodu, czyli pojawiły się pierwsze chronometry morskie. Prace Johna Harrisona, angielskiego rzemieślnika, angielskiego konstruktora, zaowocowały właśnie chronometrem, przepraszam, morskim. Tym się różni chronograf od chronometru. Chronograf, byśmy powiedzieli dzisiaj, to jest po prostu stoper. Z kolei chronometr to jest niesamowicie precyzyjne urządzenie do wskazywania czasu. Tym się to różni. I chronometr, do dzisiaj są produkowane chronometry, ale jest to po pierwsze oczywiście bardzo drogie, a po drugie należy sprostać naprawdę szeregowi bardzo ciężkich, bardzo trudnych wymagań, bardzo wysokie są wymagania stawiane właśnie chronometrom. Dlatego właśnie nie każdy zegarek może być tak nazywany, więc chronometry morskie, zwłaszcza H4 Harrisona, to były takie w zasadzie pierwsze bardzo precyzyjne zegarki. Jego prace pozwoliły osiągnąć precyzję chodu na poziomie 1 sekundy na miesiąc. Mówię, coś niesamowitego. Jedna sekunda szybciej bądź wolniej od ideału na miesiąc. To jest, mówię, coś niesamowitego. Szczególnie, że wcześniej były to odchyły rzędu 15 minut na dobę. Pierwszym takim, powiedzmy sobie, krokiem milowym zegarków, czy w rozwoju zegarków tych precyzyjnych, były prace właśnie Harrisona. Kolejnym były prace Abrahama Bregueta, człowiek, który w zasadzie szerokiemu gronu jest nieznany, ale uchodzi za jednego z najwybitniejszych, o ile nie najwybitniejszego zegarmistrza w historii. I oprócz wielu, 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 wielu patentów i pomysłów stworzył tourbillon. Tourbillon, czyli nic innego jak taką specjalną, byśmy powiedzieli dzisiaj, klatkę, w której właśnie znajduje się balans. I to właśnie dzięki tej klatce, która obraca się stale, dokładnie w takim samym tempie zawsze, udało się zniwelować wpływ grawitacji na odchyły właśnie zegarka, ponieważ kiedy zegarki pojawiły się na świecie, okazało się, że one są w zasadzie w ciągłym ruchu. Albo są w kieszeni pionowo, są kładzione, stawiane, przenoszone, no, zegarki naręczne, no tak ruszamy ręką, to przede wszystkim są w zmienionych pozycjach, więc zrodziła się po prostu potrzeba walki z wpływem ruchu, wpływem grawitacji na Na mechanizm i odpowiedzią na te zapotrzebowanie był właśnie tourbillon i do dzisiaj się tourbillony, tourbillon, nie turbilon albo dziurbilon. Tourbillon do dzisiaj jest produkowany i umieszczany, zwłaszcza w tych najdroższych zegarkach, bo to jest faktycznie niesamowita precyzja. To jest faktycznie już, to jest, powiedzmy sobie szczerze, to jest faktycznie wyższa szkoła jazdy. Raz, że skonstruować, a dwa w ogóle wprowadzić do zegarka tenże tourbillon. Także mówię, Harrison oraz Breguet to są, można powiedzieć, ojcowie, założyciele precyzyjnego zegarmistrzostwa. Wiek XVII, oprócz tego, że dał nam właśnie chociażby Galileusza i później kamizelki, zegarki kieszonkowe i tak dalej, to również był pewną, nazwijmy to, rewolucją w sposobie produkcji zegarków. Do wieku XVII mniej więcej pracowano w systemie warsztatowym, manufakturowym. W każdym razie zegarmistrz projektował zegarek, projektował zegar i do jego warsztatu przychodził niekompletny werk. Niekompletny, nieskończony, powiedzmy sobie. I ten werk, ébauché, ébauchés, przyznam szczerze, mój francuski to jest jeszcze gorszy niż mój holenderski, więc także takie urządzenie, czyli ten niekompletny werk docierał do warsztatu i zegarmistrz kierował zespołem ludzi, którzy zajmowali się właśnie pracą nad tym werkiem do finalnej wersji zegara czy zegarka. Tak więc wymagało to olbrzymiej ilości miejsca i sporego przede wszystkim nakładu pracy ludzkiej. I w wieku XVII opracowano maszynę do wycinania kół zębatych. I to była ta faktycznie taka pierwsza rewolucja, ponieważ okazało się, że można pracować zdalnie. Nastąpiła taka, powiedzmy sobie, decentralizacja pracy. Okazało się, że różni ludzie odpowiedzialni byli za różne wycinki pracy, po prostu produkowali to, co mieli wyprodukować, gotowe elementy wysyłali do zegarmistrza i on to składał do kupy. Tak to mniej więcej wyglądało. I taki system funkcjonował mniej więcej do wieku XIX. W wieku XIX zaczęto, po pierwsze Ameryka się pojawiła na rynku zegarmistrzowskim.
A po drugie właśnie zaczęto pracować nad taką masowością zegarków. Przed wiekiem XIX jeden zegarmistrz potrafił w roku zmontować, no jeśli faktycznie wszystko szło gładko, nawet dochodziło do kilkuset sztuk w ciągu roku. Problem był później z ich konserwacją, później z ich utrzymaniem, bo każdy dokładnie producent miał inne jednostki, inne mechanizmy, wszystko było tam po prostu inne. Więc zegarmistrzowie byli po prostu wyspecjalizowani w swoich, nazwijmy to, manufakturach, w swoich warsztatach i ludzie, którym się psuły zegarki bądź coś innego się z nimi działo, to musieli po prostu iść konkretnie najlepiej do producenta. Więc w XIX wieku, kiedy rodzi się nowoczesny przemysł, kiedy następuje rewolucja przemysłowa, pojawia się problem, że dla ludzi był to po prostu problem, który należało rozwiązać i pojawiają się pierwsi ludzie, którzy nad tym pracują i udaje im się wreszcie to osiągnąć. Mianowicie przede wszystkim w Ameryce firma Waltham opracowała sposób na produkcję tanich zegarków. Tak dla porównania, zegarek właśnie produkowany przez Walthama to był zegarek, który kosztował dniówkę robotnika. Czyli to były naprawdę niskie pieniądze i ogrom ludzi mógł sobie na ten zegarek pozwolić. A koniecznością, dla której właśnie zaczęto robić masowo zegarki, była bardzo prosta sprawa. Co rano robotnicy byli specjalnie budzeni przez specjalnie zatrudnionego do tego celu człowieka i po prostu chcieli mieć ci robotnicy swoje własne zegarki, żeby już nie musieć być budzonym przez pana z zewnątrz. Więc potrzeba było dać im te zegarki i to się właśnie udało. Oczywiście wiele prób i błędów, bankructwa, kiepskie pomysły, ale w końcu się udało. Kluczem okazała się być standaryzacja. Po prostu zaczęto produkować ustandaryzowane komponenty, ustandaryzowane mechanizmy i ustandaryzowane zegarki. Więc łatwiej było to, właśnie łatwiej było skalibrować maszynę, wyprodukować zegarek, a poza tym łatwiej było go potem ewentualnie naprawić bądź regulować. Dlatego zegarmistrze już byli nie tylko tymi, którzy tworzą zegarki, ale także tymi, którzy je po prostu później naprawiają. Zresztą zostało to do dzisiaj. Zegarmistrz przede wszystkim jest nam znany jako osoba, która naprawia zegarek albo sprzedaje zegarek, aniżeli ta, która je projektuje. Także Tak się to potoczyło. I jeśli chodzi, mówię, o porównanie, no to zegarmistrz przed XIX wiekiem był w stanie zrobić nawet kilkaset zegarków w ciągu roku. Waltham osiągnął poziom ponad 100 tysięcy zegarków w ciągu roku. Taka to jest skala. Także mówię, wiek XIX to jest ten początek takiej tej masowej produkcji tanich zegarków, ale od razu uprzedzę. To, że zegarek był wtedy tani, nie oznacza, że był też od razu kiepskiej jakości. Naprawdę, jeśli się o zegarek dbało, to nie było najmniejszego problemu w tym, żeby przekazać go synowi, czy przekazać go wnukowi. Zegarek pracował jeszcze długie, długie lata. Na przykład ten zegarek, który tutaj widzicie, to jest zegarek z końca wieku XIX. To jest zegarek, który ma 120 lat. Chodzi, działa, cyka aż miło. I wiek XX to jest okres chyba najliczniejszych, powiedzmy sobie, rewolucji w świecie zegarków, ponieważ po pierwsze, w czasie I wojny światowej stało się jasnym, jak niepraktyczne, przynajmniej dla żołnierzy, są zegarki kieszonkowe, bo okazało się, że znacznie prościej jest pilotowi zrobić tak, artylerzyście zrobić tak, aniżeli właśnie wyciągać zegarek z kieszeni, patrzeć i tracić bezcenne sekundy. Więc okazało się, że zegarki naręczne mają jednak w męskim świecie rację bytu i od tamtego czasu, czy od I wojny światowej, zaczęto masowo produkować męskie zegarki naręczne. Wcześniej, tak jak powiedziałem, zegarki naręczne nosiły głównie kobiety. I wiek XX to jest też tak zwana kwarcowa rewolucja. Pierwsze zegarki kwarcowe, wykorzystujące właśnie kwarc jako źródło do wskazywania czasu, to są lata międzywojenne. Pierwsze kwarcowki powstały w latach międzywojennych, ale nie przyjęły się specjalnie. Rozwijano oczywiście w niektórych warsztatach zegarki elektroniczne, nazwijmy to, czyli zegarki kwarcowe, ale do takiej powszechnej świadomości nie mogły się przebić. Dopiero w roku 69 wybuchła tak zwana kwarcowa rewolucja, czyli pojawiły się tanie, dostępne dla każdego, dobrej jakości i bardzo precyzyjne zegarki kwarcowe. Rewolucja, jak to rewolucja, przyszła ze wschodu.
Ale w tym wypadku konkretnym przyszła z Japonii, nie z Rosji, przyszła z Japonii i zegarki kwarcowe w zasadzie zmiotły, można powiedzieć, no większość, naprawdę większość rynku zegarków mechanicznych pozamiatały naprawdę w Europie i na świecie, ponieważ ludzie przestali kupować zegarki mechaniczne czy zegarki automatyczne, bo zegarek w napędzie właśnie mechanicznym, zegarek czy to manualny, czy automatyczny, wymaga jednak pewnej uwagi. No, zegarek automatyczny, czyli z wahnikiem, trzeba nosić po to, żeby utrzymać go w ruchu. Zegarki, które są te z napędem manualnym, trzeba stale dokręcać, najlepiej każdego dnia. Więc nie można powiedzieć, że są to zegarki bezobsługowe. Im trzeba poświęcić trochę, trochę czasu i trochę uwagi. Z kolei zegarki kwarcowe okazało się, że są raz, że precyzyjne, dwa, tanie w produkcji, a trzy, nie wymagają praktycznie uwagi, no bo wsadzi się baterię do środka i potem dopiero za kilka lat, w zależności od tego, jak intensywnie zegarek jest używany, trzeba te baterie wymienić. Więc ludzie po prostu zaczęli kupować zegarki kwarcowe, a zwłaszcza Szwajcaria, która celowała w zegarkach właśnie mechanicznych, w automatach, odczuła to najboleśniej. Naprawdę olbrzymia liczba firm, warsztatów, zakładów, manufaktur przestała istnieć. Dosłownie kwarcowa rewolucja, można powiedzieć, pozamiatała. I w zasadzie ten stan utrzymuje się do dzisiaj, ponieważ znaczna większość produkowanych i sprzedawanych zegarków na świecie to są kwarcowe. To są kwarcówki, co nie znaczy, że nie ma już miejsca w ogóle na zegarki właśnie automatyczne, zegarki z napędem manualnym. Nie, te zegarki w dalszym ciągu są produkowane i mało tego, dla miłośników zegarków to właśnie zegarek mechaniczny jest synonimem zegarka. Tak po prostu, najzwyczajniej w świecie, przynajmniej ja się do takiej grupy zaliczam. Ja bardzo lubię widzieć pracujący mechanizm, to bijące serce zegarka. Dla mnie zegarek ma duszę, więc tutaj w tym wypadku nie jestem oryginalny. Podzielam zdanie bardzo wielkiej rzeszy właśnie miłośników zegarków, dla których zegarek kwarcowy No jest, bo jest, ale jeśli chodzi o zegarki, to jednak właśnie automat bądź mechanik. I tak jeszcze parę słów ode mnie, jak wygląda świat zegarków obecnie. Jeśli o mnie chodzi, ja bardzo często przyrównuję świat zegarków do świata psów. Z jednej strony możecie sobie kupić psa, oczywiście droższy, tańszy, nie ma to znaczenia, większy, mniejszy, rasowy. Tak możecie sobie właśnie kupić zegarek też tańszy, droższy, ale markowy, dobrej jakości. Nie, ale tak jak możecie sobie kupić, nazwijmy to, no, kundelka, czyli psa, który jest nierasowy, zegarek, który też nie jest w żaden sposób, nie wiem, marką znaną niesamowicie w świecie, jest marką, która jest rozpoznawana, tylko po prostu zegarek, który Wam się podoba, nie wiem, zmodyfikowany w jakiś sposób, ale nie ujmując mu w żaden sposób jakości. I tak jak możecie sobie kupić gówno pokroju Jorka czy innego Chihuahua, nie wiem, Pekińczyka, coś, co jest mniejsze od kota, tak możecie sobie kupić właśnie gówniany zegarek, w zasadzie gówniany czasopokazywacz, nazywany bardzo często w środowisku dość pogardliwie majtkowcem, czyli urządzenie stworzone przez firmę, która nie zajmuje się żadną miarą tworzeniem zegarków, zajmuje się tworzeniem mody. I ten czasowskazywacz jest po prostu dodatkiem do stroju, kosztuje niejednokrotnie horrendalne pieniądze, a niesie za sobą w zasadzie jedno wielkie nic. Zatem mówię, to jest moja opinia, moje zdanie, ale myślę, że kilka osób, tam jedna czy dwie mogą się zgodzić. Dla Was jedno jeszcze zadanie, oprócz tego, żebyście rozpoznali, jakie zegarki mam na ręku. Piszcie w komentarzach, jakie Wy zegarki najczęściej nosicie. Marka, czy są jakieś historie z nimi związane. Ja mam zegarek chociażby po moim dziadku, który dostał nowy pasek i zegarka nie zamierzam się pozbywać. Jeden zegarek, który kupiłem, jak się okazało, był prezentem na 25-lecie pracy zawodowej. Także jeśli macie takie zegarki z takimi historiami, to piszcie w komentarzach. I tak jak obiecałem, na sam koniec kilka słów o najdroższych zegarkach. Jakby Was zapytać o najdroższy zegarek, prawdopodobnie bardzo często pojawi się odpowiedź złoty Rolex. Istotnie złoty Rolex, czy Rolex, nie wiem, Omega, Vacheron Constantin, Patek Philippe, i tak dalej. To są firmy, które tworzą naprawdę raz, że znakomitej jakości zegarki, a dwa, bardzo drogie, sięgające niejednokrotnie setek tysięcy euro, czasem nawet miliony, ale takie faktycznie najdroższe, najdroższe zegarki produkuje firma Jacob & Company. To są niesamowite konstrukcje, które oprócz tego, że pokazują czas, mają jeszcze wiele innych funkcji. I to są zegarki, których kwoty sięgają kilku milionów złotych. Tak naprawdę kilka milionów złotych za zegarek. To jest do tej pory chyba najdroższy zegarek, jaki spotkałem, taki faktycznie produkowany. Nie mówię o aukcji, nie mówię o licytacji jakiegoś pojedynczego egzemplarza, który należał do sławnego kogoś, jak chociażby Rolex Daytona Paula Newmana, który poszedł za miliony. Tak samo ostatnio jeden z zegarków Patka też został sprzedany na licytacji za ponad chyba 30 milionów. Także nie mówię o takich zegarkach, bo to są pojedyncze przypadki, ale chodzi mi o taki zegarek faktycznie, który <laughs> można kupić. No, kto z nas nie ma 4 milionów na zbyciu, może sobie właśnie taki zegarek nabyć. I taka jeszcze jedna kwestia, tak już faktycznie na sam koniec, od czego zależy kwota za zegarek. Przede wszystkim marka, to co jest użyte, czyli komponenty, surowce, no, też marketing i tak dalej, i tak dalej, ale jedna rzecz jest też bardzo istotna, mianowicie tak zwane komplikacje. Zegarek ma w swojej podstawowej funkcji pokazywać czas. Po prostu. Natomiast wszystko to, co robi ponad to, to już jest tak zwana komplikacja, czyli co trzeba wmontować do mechanizmu, żeby pokazywał więcej niż czas. Im więcej tych funkcji dodatkowych ma zegarek, tym bardziej skomplikowany jest mechanizm. Dlatego właśnie nazywa się to komplikacją. Takie najpowszechniejsze komplikacje to oczywiście datownik, ale oprócz tego możecie spotkać fazy księżyca, pokazywanie drugiej strefy czasowej. Ja Wam w tym momencie serdecznie dziękuję za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, wiecie jak mnie znaleźć. Do usłyszenia. Cześć.